Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl. Wiza. Nie mam niechęci do Żydów. Tak samo jak nie mam niechęci do mrówki ani do myszki. Czeka przez chwilę co na to powiem. Siedzi ciężko. Jest duża i dosyć tęga. Nie rozstała się dotąd ze swym obozowym hałatem w szare i granatowe pasy. Aż dotąd też ma włosy obcięte krótko przy głowie jak mężczyźni. I na niej taką samą w szare i granatowe pasy czapeczka. Przyszła z wizytą, siedzi na miękkim krześle w pokoju hotelowym. O nic nie prosi, niczego nie potrzebuje. Nie potrzebuje zwłaszcza pieniędzy. A te, które otrzymała w opiece, pragnie co prędzej oddać komukolwiek, komu są bardziej potrzebne. W ostateczności chce je oddać, choćby na przechowanie. Takim ją bowiem przejmują obrzydzeniem. Ręką trzyma oparte o poręcz krzesła dwie duże drewniane kule. Dlaczego ja mówię o tej myszce? Odpowiada, chociaż nie zapytałam jej o to. I uśmiecha się. Uśmiecha się ładnie. Pokazuje przy tym dużo białych, młodych zębów. Jej oczy brunatne świecą się silnie, policzki są ciemne i rumiane. Jest młoda, ale bardzo zeszpecona tymi za krótkimi włosami zjeżonymi jak szczotka, tą czapką kuchcika i dużymi okularami na nosie. Bo raz z jedną Maria Witką obierałyśmy w kuchni blokowej kartofle, i w tych kartoflach znalazłyśmy gniazdko myszy. Gniazdko było w ziemniaku, cały środek był wyjedzony, a one siedziały w łupce. To były trzy myszki, młode, zupełnie jakby gołe, takie brudno różowe. Ta Maria Witka chciała je dać kotowi, ale ja nie pozwoliłam waha się przez krótką chwilę, bo powstała we mnie taka myśl, a jak on będzie ten kot jadł te myszy? I dodaje z niechęcią była we mnie taka ciekawość, jak w gestapowcu, jak to będzie wyglądało. Zastanowiła się dłużej nad tym szczególnym zjawiskiem, popatrzyła, jak gdyby wewnątrz siebie i westchnęła. Więc schowałam je na powrót do tej łupki i zasunęłam głęboko w słomę. Może matka je znajdzie, jakoś się uratują. Tak więc naprawdę nie ma niechęci do Żydów, mimo że sama jest chrześcijanką. Przeszła na katolicyzm jeszcze w początkach wojny, gdy bardzo się męczyła, oglądając tyle niesprawiedliwości i okrucieństwa. Myśl o mękach pana Jezusa pomogła jej łatwiej to znieść. Miała polskie nazwisko i polskie papiery. W obozie była jako Polka, nie jako Żydówka. Nie wie dobrze, kto byli jej rodzice, nie widziała ich nigdy. Zna tylko swoją babkę, która ją wychowała, ale to nie jest ważne. Babka też zresztą już nie żyje. Ta okoliczność wymaga także chwili zastanowienia. Nikim w ogóle nie pogardzam, ale to nie jest ważne. Ważna jest natomiast rzecz następująca. Pani wie, co to jest iść na wizę? Nie wiem. W obozie od samego rana esmanki wołały Idźcie na wizę, idźcie na wizę A jugosłowianki mówiły Iti na luku To było w październiku Dnie bardzo zimne, mokro Wszystkie kobiety z jednego bloku szły na wizę I zostawały tam do wieczora Bo blok musiał być czysty A wiza to jest łąka pod samym lasem, pod drzewami Stały tam na zimnie przez cały dzień bez jedzenia i bez żadnej roboty. Blok musiał być czysty, sprzątanie i czyszczenie trwało kilka dni. A one tam stały nie wiem ile ich mogło być. Wielka gromada. Niemcy pewno dlatego ich tak nienawidzili, że ich było tak dużo. Francuzki, holenderki, belgijki, dużo greczynek. Te greczynki były w najgorszym stanie. Polki i Rosjanki były silniejsze. Stały wszystkie ciasno. Jedna obok drugiej, chociaż miejsca było dosyć brudne, owrzodzone, ostrupiałe. Były między nimi chore i nawet umierające ich już wcale nie leczyli. Mówi wciąż o nich, nie o sobie więc nie jest jasne, czy była tam z nimi, czy też patrzyła z zewnątrz bo one były w obozie już siedem miesięcy, a my ledwie przyjechałyśmy ze świeżym transportem ale już zaraz na drugi dzień byłyśmy też na wizie. Wyglądały strasznie, i właśnie najgorzej, że ich było tak dużo. Wiedziałam, że z nami będzie to samo. Nie mówi o tym, co cierpiała sama, mówi wciąż tylko o nich. Nie bałam się, wiedziałam, że umrę, więc się nie bałam. O sobie może powiedzieć to, że się zawsze modliła, gdy ją bili, modliła się, żeby nie czuć nienawiści. Nic więcej. Niewiele też ma do powiedzenia o swym kalectwie. Noga źle się zrosła, więc trzeba jeszcze raz zrobić operację, kość złamać i na nowo ją zestawić. Owszem, naturalnie pójdzie do szpitala, ale nie zaraz. Przedtem musi niektóre swoje sprawy załatwić. Na przykład chciałaby jeszcze pojechać do Gdańska i zobaczyć morze. A także odwiedzić jedną koleżankę z obozu, która jest teraz w Poznaniu. Właśnie dostała od niej list i wie, że będzie się mogła jej w czymś przysłużyć. W jakich okolicznościach złamała nogę i czy wtedy także nie czuła nienawiści? Nie wiadomo. W każdym razie do szpitala pójdzie dopiero później. Na wizę wyganiali przez cały tydzień każdego dnia. Stały tam wciąż bardzo ściśnięte, żeby się ogrzać. Wszystkie starały się być w środku, dla ciepła, żadna nie chciała zostać na skraju. Schylały głowę i wciskały się między inne, jak mogły. Wciąż się to wszystko razem ruszało. Niektóre były całe w ranach, a przecież się jedna do drugiej przyciskały, i coraz więcej ich umierało. Cały tydzień tak je wyganiali, aż do selekcji. Jeden dzień był też zimny, ale w południe pokazało się słońce. Wtedy one wszystkie przesunęły się w tę stronę, gdzie słońca nie zasłaniały drzewa. Przesunęły się nie jak ludzie, tylko jakby jakieś zwierzątka albo jakby jakaś masa. Tego dnia właśnie greczynki śpiewały hymn narodowy, nie po grecku. One śpiewały po hebrajsku, żydowski hymn, śpiewały w tym słońcu bardzo pięknie, głośno i mocno, jakby były zdrowe. To nie była fizyczna siła, proszę pani, bo przecież one właśnie były najsłabsze. To była siła tęsknoty i pragnienia. Na drugi dzień była selekcja. Przyszłam na wizę i wiza była pusta. Ten audiobook pochodzi z Biblioteki Internetowej Wolne Lektury. Znajdziesz w niej tysiące darmowych e-booków i audiobooków. Jesteśmy niekomercyjną organizacją pozarządową i działamy dzięki wsparciu darczyńców, takich jak Ty. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wspieraj Wolne Lektury stałą, comiesięczną kwotą lub wesprzyj nas jednorazowo. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do nowych nagrań.